Posypią się zawieszenia i ci wszyscy ludzie będą zawieszeni, potem będą mieli dyscyplinarki, a potem będą usunięci z zawodu. To są uzurpatorzy, to są ludzie, którzy po prostu psują państwo. Prokurator powinien być bezstronny i prokurator powinien wypełniać swoje funkcje, a nie bawić się w dziennikarza. Prezydent nie ma takiego prawa, po prostu w konstytucji nie ma nic na temat aktu inhibicji, on tego użył. No i tyle, no, kiedyś go rozliczymy, tak?
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.
Adam Bysiek, dzień dobry, szanowni państwo. Kilka godzin temu okazało się, że uzurpatorzy pokroju pana Dariusza Barskiego, a więc bliskiego przyjaciela Zbigniewa Ziobro, nadal chcą piastować swoją funkcję, nie zgadzają się na decyzję nowego, uczciwego pana Bodnara na to, by go odwołać. Panie pośle, mamy sytuację w Polsce dysonans prawny. Są dwie prokuratury, dwa rodzaje sądów, którym z nich wierzyć?
No rzeczywiście mamy tutaj problem, bo Adam Bodnar, nowy minister sprawiedliwości i nowy prokurator generalny, no chciałby funkcjonować w pełni, tak? Mieć pełnię władzy w swoim resorcie. Tymczasem poprzednicy zostawili pułapki i różnego rodzaju zasieki po to, żeby mu to utrudnić. Jedną z tych pułapek było pozostawienie prokuratora krajowego, który zdaniem ziobrystów jest nieodwoływalny do końca swojej kadencji.
Przy czym powołali go na podstawie przepisów nieistniejących od kilkunastu miesięcy.
Zgadza się, dlatego myślę, że tutaj minister sprawiedliwości znalazł wyjście salomonowe, po prostu postanowił tego człowieka zawiesić w czynnościach. Zawieszony prokurator pobiera pensję, natomiast nie ma prawa funkcjonować i wypełniać swoich obowiązków. I taki mamy stan prawny na dzisiaj. Natomiast wszystkie te inne protesty, próby podważenia tej decyzji są absolutnie niezgodne z prawem, bo to minister decyduje o tym, czy dany prokurator jest zawieszony, czy nie jest zawieszony. Miał widocznie podstawy do tego, żeby zawiesić tego prokuratora.
Gdy widziałem dzisiaj te ujęcia, które pan Barski wrzucał na Twittera i na Facebooka Prokuratury Krajowej, były takie dwie flagi. Pierwszy raz za panem z ziobrostycznej prokuratury była flaga Unii Europejskiej. To było fascynujące, że w końcu pojawiła się flaga Unii Europejskiej, która powinna być tam zawsze, a jest tam odkąd koalicja 15 października rządzi. Ofiarami tych zmian są zwykli ludzie, którzy nie wiedzą, o co w tym chodzi. Jest dysonans poznawczy pomiędzy zwykły człowiek wnosi apelację, kasację, wnosi o ułaskawienie także za ich przyczyną i nie wie, gdzie iść. Czy Barski to jest punkt docelowy, czy może ten, którego powołał Bodnar. Jak to ludziom wyjaśnić?
Władza jest jedna, została powołana dzięki wyborom 15 października. I wszyscy inni, którzy się nie podporządkowują tej władzy, to są uzurpatorzy, to są ludzie, którzy po prostu psują państwo. Ludziom trzeba wyjaśnić tylko jedną, jedyną rzecz. Wybory 15 października spowodowały, że tamta ekipa odeszła. Przyszła nowa ekipa zgodnie z wolą wyborców.
Ale się z tym nie godzi, niech pan spojrzy. Idzie żona Kamińskiego, sędzia sądu w Piasecznie, neosędzia, idzie i nagle się okazuje, że czas oczekiwania na ułaskawienie nie musi wynosić jak we wszystkich przypadkach minimum pół roku, a 60 minut.
<laughs> Zgadza się, no, są lepsi i gorsi, tak? Są zwierzęta równe i równiejsze, jak to od dawna wiemy. Niestety nie poprawia to ani jakości naszego państwa, ani jakości funkcjonowania obywateli w tym państwie. Trzeba będzie z tym zrobić w końcu porządek i ten krok ministra Bodnara jest jednym z kroków prowadzących do tego, żeby porządek zaprowadzić, bo mamy dość, wszyscy mamy dość życia w państwie, które jest niszczone, w którym podkopywane są fundamenty tego państwa. Państwo musi być silne, państwo musi być równe dla wszystkich, sprawiedliwe i prawe, <laughs> ale przez małe S i małe P. I do tego, mam nadzieję, wkrótce dojdziemy. Nie przywiązywałbym większej wagi do tych wszystkich okrzyków, które teraz słyszymy i do tych pogróżek. No, karawana musi iść dalej, tak? Niech oni sobie tam krzyczą, a my musimy naprawiać państwo.
Panie pośle, dzisiaj skrajnie prawicowy pracownik stacji w Polityce wszedł z kamerą, ze swoim telefonem do budynku przy Postępu 14, do budynku, gdzie swój gabinet ma pan Barski i tam nagrywał relację, gdy pan Bodnar robił wszystko, co może, by usunąć tego człowieka z tego budynku, ponieważ tam nielegalnie siedział.
Mhm.
W tle narratorem tego spektaklu, co na Twitterze pokazała pani dzisiaj profesor Ewa Wrzosek, również represjonowana, wysłana na delegację od lat zresztą przez ludzi Ziobry i samego Ziobrę, wskazała, że tym narratorem był inny prokurator, zastępca generalnego, pan Hernand, Robert Hernand, który odpowiada, to w WP był o tym też artykuł, za złożenie, uwaga, ponad 60 kasacji na niekorzyść aktywistek, aktywistów i dziennikarzy. Z tego powodu, że przez 8 lat reżimu PiS te osoby walczyły o praworządność. I dzisiaj ten sam człowiek śmie komentować z tyłu, udając, że jest dziennikarzem, pan prokurator, tak sam tak się nazywa, przebieraniec. Niech pan skomentuje fakt, że człowiek, który odpowiada wprost za tragedię ludzi, bo to jest sięganie do życiorysów bardzo głęboko, wielu osób, Poznań, Kraków, Warszawa, Trójmiasto, Tych ludzi z tych miast to dotyczy. I on dzisiaj udaje dziennikarza. Czy to jest państwo prawa, czy to jest normalne?
Nie, to nie jest normalne. Prokurator powinien być bezstronny i prokurator powinien wypełniać swoje funkcje, a nie bawić się w dziennikarza. To jest kabaret, tylko smutny kabaret, bo pokazujący, że ci ludzie po prostu nie mają żadnych hamulców. Dla nich nie istnieją ograniczenia, dla nich się nie liczy prawo, nie liczy się porządek, dla nich się liczy tylko to, żeby zachować za wszelką cenę stanowiska, do których najwyraźniej się przyspawali. No, to się zmieni. Ja jestem przekonany, że to się zmieni. Adam Bodnar, który jest nowym ministrem sprawiedliwości, zrobi tam porządek i pozbędzie się prokuratorów, którzy niszczyli życie ludziom, którzy niszczyli życie aktywistom protestującym przeciwko reżimowi PiS. Na pewno ich miejsce nie jest w prokuraturze. Ich miejsce jest gdzieś poza prokuraturą.
A co jeżeli ten sam pan Robert Hernand czy pan Barski, gdzie będą wydawali jakieś dyspozycje, pisma, wysyłali do ludzi, proszę bardzo, to kasacja, nasz wniosek o apelację, zaskarżamy dany konkretny wniosek. Co wtedy? Przecież zwykły obywatel, który jest przedmiotem danej sprawy, nie będzie wiedział, co z tym zrobić.
No tak, ale minister jest jednocześnie prokuratorem generalnym i on jest takim jakby szefem wszystkich prokuratorów i on ma prawo zawiesić każdego prokuratora. Jeżeli będzie tak, jak pan redaktor mówi, no to rozumiem, że posypią się zawieszenia i ci wszyscy ludzie będą zawieszeni, potem będą mieli dyscyplinarki, a potem będą usunięci z zawodu. Nie ma miejsca w prokuraturze dla ludzi, którzy się kierują politycznymi pobudkami. Miejsce w prokuraturze jest wyłącznie dla tych, którzy są niezależni, niezawiśli i działają na rzecz państwa i obywateli, a nie na rzecz jakiegoś prezesa jakiejś partii.
Panie profesorze, dzisiaj w naszej ankiecie, którą zrobiliśmy przed spotkaniem z panem, na 2 godziny przed, ponad 1800 ludzi zabrało głos, odpowiadając na pytanie, które brzmi następująco. Czy przyjaciel Ziobry odwołany wczoraj przez ministra Bodnara, prokurator krajowy Dariusz Barski, to ten, który był też ich świadkiem na ślubie z panią Patty Cotti, powinien dalej swój urząd sprawować? 93% osób mówi, że nie, natychmiast powinien swój gabinet opuścić. Dla tak, bo to kolega Ziobry, więc nadal tam musi zostać, zaledwie 7%. Po tej ankiecie, po tej decyzji on dalej tam jest, on dalej nagrywa swoje filmiki na tle flagi Polski, na tle baneru i logotypu Prokuratury Krajowej. Czy jest legalna metoda na to, by tego pana stamtąd, no nie powiedzieć, żeby wypędzić, ale po prostu usunąć go z tego gabinetu?
No, jeżeli ktoś okupuje gabinet w sposób bezprawny, a rozumiem, że mamy do czynienia z taką sytuacją, bo jest zawieszony, powinien opuścić ten gabinet, no to wydaje mi się, że powinna zainterweniować policja i po prostu go stamtąd usunąć.
Ale widzi pan, TVP, tam też okupują pisowcy telewizję polską i nikt nie interweniuje niestety. Czy była interwencja raz wczoraj?
No, myślę, że przyjdzie czas również i na takie interwencje. Może dajmy chwilę na zastanowienie panu prokuratorowi, niech przemyśli swoje zachowanie. Myślę, że jeżeli tego sam nie dojdzie do tego, że powinien opuścić to pomieszczenie, no to ktoś mu w tym pomoże, bo państwo musi być państwem, tak? Prawo musi być prawem. No nie może sobie dowolna osoba usiąść w gabinecie i udawać prokuratora, bo mielibyśmy anarchię, a tego przecież nie chcemy, nie chcemy państwa.
Nawet w sądach neosędziowie udają sędziów. W wielu sądach 2,5 tysiąca osób.
No właśnie. No właśnie i ja jestem akurat zwolennikiem tutaj dosyć stanowczych ruchów. Jeżeli ktoś jest przebierańcem, udaje sędziego, przychodzi w todze do sali posiedzeń sądu, a nie jest sędzią, to w tym momencie powinno się go stamtąd wyprosić, nawet siłą, nawet jeżeli to będzie potrzeba użyć siły, dlatego że no, gdzieś musi być koniec tej farsy, którą oni urządzają. I to trzeba po prostu przerwać, bo traci na tym powaga państwa.
70 tysięcy wyroków przez neosy wydane, 70 tysięcy ludzkich spraw. Z tego, co widzę w ewokanda.pl, gov.pl, 3/4 z tych spraw to wyroki karne, a więc ci przebierańcy, te klauny decydują o przyszłości, więzieniu, wolności setek tysięcy ludzi.
Czy może słowo klauny nie jest na miejscu, natomiast na pewno jest na miejscu słowo...
Klauna, kto się pan śmieje, znaczy on ma dziwny nos, wywołuje jakiś uśmiech, na twarzy jakąś fajną emocję. Tu nie masz czego się śmiać, ponieważ te osoby są...
A tu nie ma żadnych fajnych emocji. To są ludzie, którzy robią to z pełną świadomością, ponieważ oni mają wykształcenie prawne, wiedzą dokładnie, jakie jest prawo, wiedzą, jakie są skutki też tego, co oni robią. Skutki są takie, że się po prostu podszywają pod sędziów. No to jest przestępstwo. I ja mam nadzieję, że silne państwo pokaże wkrótce, że nie ma w Polsce miejsca na to, żeby uzurpatorzy, żeby przebierańcy udawali sędziów.
Czy pan spodziewa się, że ktoś od pana Barskiego wyciągnie konsekwencje za to, że nie miesiącami, nie godzinami, a latami przebierał się w togę prokuratora, będąc jednocześnie, przypomnijmy, że pan Barski przez kilka miesięcy był politykiem, bo był na liście PiS-u w wyborach, nagle z nim znikł. Co się takiego stało? Czyli pan, to jest kuriozum, że ktoś, kto był prokuratorem, potem jest politykiem i z tego stopnia znów idzie, a nie udało mi się polityce, to wracam do prokuratury. Jak ktoś, kto jest podsądnym, ktoś, komu stawia zarzuty lub on je stawia komuś, ma wierzyć, okej, to niezależny prokurator, tylko z logiem PiS-u na czole.
No były w historii Europy państwa, w których wręcz prokuratorzy musieli być członkami partii rządzącej, ale na szczęście daleko odeszliśmy od tamtych standardów. Dzisiaj w Polsce prokurator musi być niezawisły, niezależny, nie może być członkiem żadnej partii, nie może wypełniać poleceń żadnych władz partyjnych. To wszystko, co pan redaktor powiedział, jest z całą pewnością asumptem do tego, żeby skierować wnioski dyscyplinarne przeciwko panu Barskiemu. No i mam nadzieję, że tak będzie. No, nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
Panie pośle, za kilka chwil wybory do Europarlamentu. Czy pan spodziewa się, że PiS na fundamencie tego skromnego jednak protestu przed budynkiem Sejmu 2 dni temu odbuduje lub odnowi swój elektorat? Widzieliśmy tam, no wie pan, było zimno, okej. Ratusz podał 35 tysięcy ludzi. Pan Bochenek powiedział o 21:13 200 tysięcy, a o 9:16, że było 300 tysięcy. Nagle w umysłach PiSu przybyło o 200 tysięcy więcej ludzi. Kto jest aż tak podatny na tak tępą i prymitywną manipulację z ich strony?
Ludzi przyjechało całkiem sporo, jak na te warunki pogodowe. Natomiast proszę pamiętać, że to były autokary, które były zapłacone przez partię albo zapłacone przez Związek Zawodowy Solidarność.
Jak pisał Kamil Dziubka, to były też osoby Solidarności, którym grożono, że jeżeli nie pojadą, to z niej i piszą.
Dokładnie. Widziałem wiele sąd ulicznych przeprowadzonych wśród tych właśnie ludzi, którzy demonstrowali. Wielu z nich po prostu nie wiedziało, co tam robi albo po co tam przyjechało. Nie była to demonstracja, która była demonstracją spontaniczną. To był po prostu pokaz siły, głównie finansowej siły Prawa i Sprawiedliwości. Oni mają dużo pieniędzy, mają organizacje, są przecież biura PiS-u praktycznie wszędzie, w każdym powiecie. Może nie w każdej gminie, ale w każdym powiecie na pewno. Oni pozatrudniali przecież tysiące swoich ludzi na różnych wysokopłatnych stanowiskach. Ci ludzie walczą teraz o swoje, tak? Słynny protest, o którym mówimy pod Sejmem, początkowo był <laughs> nazywany Marszem Milionerów, bo generalnie był wywołany z powodu tego, że na Placu Powstańców, w jednej z siedzib telewizji, siedzą byli pracownicy szczujni, którzy udają dziennikarzy i jak się okazało zarabiali miliony złotych rocznie za właśnie manipulowanie społeczeństwem. No na tej emocji się nie zbuduje wyborczego trendu, tak?
To ja przypomnę, 2,5 tysiąca złotych pan Pereira.
Nie zbuduje się siły politycznej, bo to jest emocja, która dociera wyłącznie do partyjnych działaczy i do ich rodzin, do tych, którzy byli zatrudnieni na wysokopłatnych stanowiskach. Ja nie wyobrażam sobie, żeby jakikolwiek normalny człowiek przyjechał do Warszawy protestować w obronie Rachonia i jego mieszkań, tak, które sobie kupił na wynajem za te miliony, które zarobił w telewizji.
Mnie najbardziej pan rozbroiło hasło, że idziemy po wolność i godność. No jeżeli idą po godność, to znaczy, że tej godności przez PiS nie mieli.
Tak, tak, szli po godność polskich rodzin oczywiście, tych, które pozatrudniali <laughs> na tych wysokopłatnych stanowiskach. Nie, no to jest kabaret wszystko.
Nie wiem, czy się śmiać z tego, czy płakać. Mam nadzieję, że PiS będzie partią schodzącą, odchodzącą z polskiej polityki, a tak szczerze to PiS powinien być partią zdelegalizowaną, dlatego że...
No właśnie o to chciałem pana zapytać, bo tu pan trafił w punkt. Panie pośle, jest konstytucja, są przepisy prawa, z których wynika jasno, że jeżeli jakiś twór prawny, jakaś organizacja, fundacja, stowarzyszenie rażąco narusza porządek prawny, nawołuje do nienawiści, szykanuje ludzi, więcej, łamie prawo po to, by swoich przeciwników wskazywać, nękać, represjonować. I dzisiaj nagle symetryści mają dylemat, czy PiS to normalna partia, czy nie.
Przepraszam.
No to nie jest normalna partia w sytuacji takiej, kiedy przez 8 lat permanentnie wykorzystuje stanowiska, łamie prawo, łamie konstytucję po to, by swoich oponentów, przeciwników zdeklasować, zniszczyć. Mamy panią Felix, jej syn zginął tragicznie. I dzisiaj na antenie TVP Info, czy nie dzisiaj, no kilka tygodni temu jeszcze widzieliśmy osoby, które całkowicie w bezkarności, jak pani Żywioł, po prostu wychodzi i mówi, ja teraz zmieniam poglądy, ale to, że szczułam, to, że kłamałam, to, że hejtowałam, to, że mój język był na tyle ordynarny, by niewinne dziecko odebrało się jej życie, to jest nielegalny twór. I pan Bąkiewicz, delegalizacja ONR-u przez Sąd Najwyższy. Tak? Faszystowska partia. Sąd pozwolił takich nazywać. I dzisiaj mamy wątpliwości, czy PiS nie jest taką partią?
No ja tu mam małe wątpliwości. Ja uważam, że jest to zorganizowana grupa, która przez wiele lat ostatnich swoją działalnością udowodniła, że działa przeciwko interesowi Polski.
No ja nie mam żadnych.
I chociażby z tego powodu powinna być ta partia zdelegalizowana. No ale oczywiście nie jest to decyzją ani pana <laughs> redaktora, ani moją. To musi sąd niezależny postanowić. Po uzbieraniu odpowiedniej ilości dowodów tej działalności przeciwko państwu polskiemu. Da się to zrobić. No, być może jesteśmy na dobrej drodze. Tak rozpoczęła działalność jedna komisja śledcza w Sejmie, za chwilę rozpocznie druga. Materiały są zbierane, zresztą dziennikarze też dużo pozbierali już do tej pory. Mamy słynne 100 afer PiSu, mamy Macierewicza, jego działalność, mamy Morawieckiego, jego podejrzane interesy. Jest dużo argumentów za, trzeba po prostu pomyśleć, czy już nie pora wszcząć procedurę odpowiednią.
Czy pana Gowin zdziwił to, o czym mówił?
Nie, to mnie nie zdziwiło, natomiast to, o czym mówił Gowin przed komisją, to jest przerażające, tak? Bo to są metody mafijne, które były stosowane przeciwko niemu. Próbowano go zastraszyć, zbierać haki na niego, na jego rodzinę.
Czy pan mu wierzy?
Absolutnie wierzę, no to nie podlega w ogóle żadnej wątpliwości, bo widać było skutki tych działań, tak? Słyszeliśmy zresztą opowieści innych polityków PiSu, jak to było. Niektórzy po spotkaniu z władzami partii wychodzili i wymiotowali z emocji, tak?
Miotowali, tak.
Takie to były metody. No tak się nie zachowuje demokratyczna partia, tak się zachowuje zorganizowana grupa.
Też na koniec, jak pan odebrał informację od Andrzeja Dudy, że no przyznał się do błędu, przyznał się do tego, że nie znał prawa, będąc prawnikiem, przyznał w końcu rację swojemu doktorowi z UJ-u, który pomagał tą pracę pisać, że to on miał rację, że Andrzej nie zna prawa, przyznał to tylko w nieoficjalny sposób. Czy pan myśli, że to ułaskawienie w końcu będzie skuteczne i czy dobrze, że Adam Bodnar dzisiaj nie zwolnił tych kryminalistów z więzienia? Wie pan, no, ja bym się bał, idąc po Mazowieckiej czy Marszałkowskiej w Warszawie, mijać przestępcę. A taką rzeczywistość próbuje mi mój, znaczy prezydent Polski zagwarantować. Bo tak samo się boję przestępców politycznych, jak i tych, którzy zabili kogoś nożem. Znaczy miejsce bandytów jest w więzieniu. Nagle okazuje się, że nie, że jeżeli jesteś z PiS-u, masz paszport PiS-u, to wszystko ci wolno. To czekasz na ułaskawienie 6 minut, a nie 6 miesięcy.
No zgadza się, miejsce przestępców jest w więzieniu, miejsce uzurpatorów jest na ławie oskarżonych. Tutaj powinny być proste zasady i one powinny dotyczyć absolutnie wszystkich. Andrzej Duda przyznał swoją decyzją, że to pierwsze, w cudzysłowie, ułaskawienie nie było ułaskawieniem.
Nielegalne.
Ono zresztą miało charakter takiego aktu, który przynależy królom, przynależał królom. To się nazywało akt inhibicji, czyli takie jakby, przepraszam bardzo, coś mi tu nawala mój stół. Już jestem. To był akt inhibicji, to jest takie wyjęcie spod prawa obywatela. Królowie mogli to robić. Prezydent nie ma takiego prawa, po prostu w konstytucji nie ma nic na temat aktu inhibicji. On tego użył. No i tyle. No, kiedyś go rozliczymy, tak? Skończy się kadencja Dudy, będziemy wtedy mówić o rozliczaniu.
Poseł i dziennikarz Andrzej Rozenek, dziś Państwa i naszym gościem. Panie pośle i panie Andrzeju, serdecznie dziękuję.
Ja dziękuję i przepraszam za kłopoty techniczne.
My również, bo to miało być inaczej, ale damy też i tak radę. Państwo oczywiście zapraszam do tego, by nas subskrybować, by kliknąć złotą naklejkę na YouTubie i w naszym magazynie checkpress.pl, gdzie nie lękamy się, podobnie jak Jan Paweł II, pisać i mówić o faktach, do czego serdecznie zapraszam. Dziś Państwa naszym gościem Andrzej Rozenek. Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję pięknie.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.